Zapraszam do oglądania Sideway Nature, najlepszy kanał na YouTubie.
YouTubie i wszędzie, gdzie chcecie. No i kibicujcie jemu i wchodźcie na jego fanpage. Tak, właśnie tak. Dzień dobry, 57. rajd Barbórka. No i to tak zwykle, relacja dla was, więc obserwujcie, lajkujcie, subujcie, bo ja tutaj właśnie marznę, moknę, specjalnie, żebyście mieli co oglądać. No, patrz synek.
7 years I've been in this place. Take the morning train and I get home late. The coffee doesn't work the same. This umbrella doesn't stop the rain. And I'm freezing. But I'm thinking of you. Work.
No i jest z nami Paweł Wysocki. Panie Pawle, co ty zbudowałeś? Normalnie, co to ma być? Dlaczego nie Toyota?
Wiecie co? To było moje marzenie, przejechać się Datsunem.
Poczekaj, poczekaj. Gość, który całe życie mówi, że Toyoty są najfajniejsze, mówi, że Nissan jest fajniejszy, tak?
Nie, Toyoty są nadal bardzo fajne i
Ale no, ja to wyciągnę co się da.
to jest tylko chwilowy rozbrat z marką Toyoty. To nie do końca Nissan, to jest Datsun.
Niech będzie.
Słuchajcie, no zbudowałem Datsuna. Zawsze o nim marzyłem, niestety miesiąc temu go kupiłem i postanowiłem zbudować na Barbórkę. Strasznie dziwny plan, ponieważ auto było odgruzowane z jakiegoś spod płotu wyciągnięte. Rozebraliśmy go na czynniki pierwsze i tak naprawdę tydzień temu wyciągnęliśmy z lakierni gołą budę. W międzyczasie rozebraliśmy silnik, skrzynię, dyfer, całe zawieszenie. No i wygląda tak, jak wygląda.
No powiedz mi jeszcze tak, dobra, mamy tutaj Datsuna silnik L28, czyli najbardziej taki klasyczny Nissanowy silnik Datsunowy z tamtych lat. W ogóle powiedz mi, jak takie auto z tamtych lat się prowadzi na takich odcinkach Barbórki?
W porównaniu z Celiką GTV, którą mam, to się nie prowadzi.
<laughs> Ej, dobra, ale masz opony, człowieku, wielkości mojego brzucha, no.
Opony są klasyczne, pasują do klimatu samochodu, więc to nie jest tak, że...
Jeszcze jedna rzecz, malowanie. Malowanie to jest też nie jest przypadek, bo to jest odwzorowany samochód z...
Tak, to jest z rajdu Monte Carlo, Raula Aaltonena i Jeana Todta, czyli bardzo kultowej załogi, fabrycznego teamu Datsun Nissan, który jechał w rajdzie Monte Carlo w 72.
Wzorowałeś się na Hot Wheelsie.
Tak, tak.
Tak naprawdę, 2 tygodnie temu byłem u niego w warsztacie, ten samochód stał 2 tygodnie temu. Ja tu dokończę gadaninę, a ty pal.
Tak, dzięki.
2 tygodnie temu ten samochód stał jeszcze na warsztacie i stał jeszcze cały rozebrany i do malowania tak naprawdę. Więc tak to wygląda. No i sytuacja jeszcze była taka, że autentycznie był wzorowany na Hot Wheelsie, który Paweł ma normalnie sobie w warsztacie. Ja wam to też pokażę, bo wstawię zdjęcie. Patrz, synek, co tu się dzieje. Patrz.
Work, eat, sleep, repeat. The only time I really wanna move my feet is when I'm dancing. When I'm dancing with you.
Jest z nami Kuba, jest to pilot Pawła. Panie Jakubie, proszę mi powiedzieć, co pan myśli o Datsunie, czyli Nissanie Datsunie?
No to jest piękny samochód, dość wyjątkowy dla mnie, bo jest dokładnie z tego samego rocznika co ja, więc jesteśmy równolatkami. Parę wiosen już na karku mamy i sobie podążamy po trasach rajdu Barbórki.
Powiedz mi, w porównaniu do Hachiroku, którym jeździliście wcześniej, jaka jest różnica?
No nie, no to są dwa różne auta. Hachiroku to bardziej współczesna konstrukcja, tutaj bardziej klasyczna. Tym autem czerpiemy przyjemność z samego poruszania się po odcinku specjalnym i nie jesteśmy kompletnie w stanie nawiązać jakiejkolwiek rywalizacji z autami współczesnymi, czy chociażby z BMW 318 IS. To jest czysta przyjemność po prostu jazdy w rajdach samochodowych.
Czyli przyszykowaliście samochód na Barbórkę tylko, żeby pojechać sobie dla przyjemności, rozumiem.
Tak, no tutaj mamy czystą zabawę. Razem z Pawłem w Barbórkach startujemy już chyba 9. albo 8. raz, więc ten start jest dla przyjemności.
Dobra, a powiedzmy jeszcze chwilę o tobie, bo ty startujesz w wyścigach górskich, tak?
W wyścigach górskich. Tak.
Jeździ golfem, teraz możemy się wszyscy pośmiać chwilowo. Dobra, a powiedz mi tak szybko spec twojego golfa.
No mój Golf, obecny spec trudno powiedzieć, bo właśnie silnik się trochę rozczłonkował.
Pojawiły się R5, potem R5 plusy i tak dalej, i tak dalej. Modyfikacje wnosiły ze sobą dosyć mocne koszty związane ze startem.
Natomiast generalnie miał około 170 koni, krótsze przełożenie w skrzyni biegów, waga poniżej 900 kg.
Dzisiaj właśnie R5, naprawdę to są duże koszty i szczególnie to nie wymagają dużo.
Okej, a dlaczego wyścigi górskie?
Natomiast notabene też klasycznie
Nie ukrywam, to jest najtańsza forma ścigania się na poziomie takim mistrzowskim, więc stąd się bierze problemy budżetowe.
Okej, ale wyścigi górskie dla mnie zawsze mi się kojarzyły z czymś naprawdę mega wymagającym i mega niebezpiecznym. Więc tak dalej jest, czy po prostu to jest dla mnie taki jakiś mit, który mam w głowie?
Nie, wyścigi górskie bardzo poszły do przodu, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i naprawdę jeżeli ktoś chce zakosztować i nauczyć się obycia z dużą prędkością w bezpiecznych w miarę warunkach, to polecam. Naprawdę górskie samochodowe Mistrzostwa Polski są idealnym miejscem do nauki.
Super. Ja życzę wam powodzenia w rajdzie Barbórka. Czerpcie frajdę, bo dla mnie to jest najfajniejsze auto, jakie powstało od dawien dawna. Ja się jaram strasznie i nie dlatego, że to jest Nissan, nie no żartuję, to dlatego, że to jest Nissan, nie? Ale niech tak będzie, powodzonka wam życzę. I bawcie się dalej, a my lecimy nagrywać, udawać, że coś tutaj robimy i tyle. Mamy darmowe wejściówki, więc możemy robić co chcemy. Na razie.
Powodzenia.
57. rajd Barbórka jest już za nami. Pierwsza trójka to jest Kajetanowicz, Huttunen, nasz gość z Finlandii, no i Miko Marczyk, mistrz Polski. Zaczynamy kryterium Karowa. Powiem wam szczerze, że jestem bardzo ciekawy, co tutaj się wydarzy, bo jak widzicie za mną kostka jest bardzo śliska. Dla kibiców myślę, że mega fajna opcja, no ale kierowcy jednak za tym nie przepadają. Będą musieli uważać, bo uwierzcie mi, że tutaj jest naprawdę ślisko. No i kończymy tegoroczną Barbórkę. Kryterium Karowa kończy się tak, że wygrywa oczywiście Kajto, drugie miejsce Miko Marczyk, a trzecie miejsce Siemanko Chuchała. No i gratulujemy, fajnie się widzieć znowu na podium. No i co by tu jeszcze wam powiedzieć, że Huttunen dał trochę tyłka, bo zrobił dwa razy beczkę przez pomyłkę. Widzicie, pilot to ważna rzecz. No i sytuacja jest teraz, patrz, ta taka, że ja nie wiem, czy wy lubicie elektryczne samochody, ale to jest elektryk.
Hołek sobie koło mnie jeździ. No chciał się przejechać, dałem mu, niech jeździ, no. Taka sytuacja. No ja nie lubię elektryków. Ale możecie się wypowiedzieć w komentarzach, czy chcecie taką motoryzację, jak teraz przejechała, czy to, co widzieliście do tej pory. No i subskrybujcie, obserwujcie, lajkujcie. Zapraszam was na Instagram, tam będzie też mój bebech. No i dziękuję Siescigam za współpracę. Patrzę, czy nagrywam dźwięk, żebyśmy nie robili znowu dubli. Życzę wam miłego dnia, popołudnia lub wieczoru, bądź nocy. Cześć.